Hej, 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 siema wszystkim, tu Kamruz. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hearthstone Arena, Rogal siedem jeden, więc kontynuujemy. Mamy nadzieję, mamy szczerą nadzieję, że będzie dobrze. Co nie, jeżeli będzie dobrze, będzie dobrze. I też mi się kamerka już spowalnia, nie dobrze. Ale dobra. Pierwsza tura mech, druga tura też mech. Znaczy, no może właściwie nie mech, to raczej trzecia tura, bo w drugiej turze użyjemy broni. Czy mógłbym wystawić mecha? No stwór trzy na dwa tak czy siak, ale jednak chcę mieć value. W postaci tej oto broni. Tej oto tutaj. Tu, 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 tutaj. Z drugiej strony mogę go wystawić i użyć Fan of Knife w następnej turze. Zrobimy to. Nie ma profitu z broni. Ale to jest yy, ładny curve. To jest naprawdę ładny curve.
Put this apple on your head.
O mój Boże. Dwa razy w twarz proszę, to było tak zajebiście, niestety. No to jest dość bolesne. Nie powiem, że nie. Pozbądźmy się tego gówna. Słabo. Zdecydowanie słabo. Gdybym to przewidział. Gdybym to przewidział. Ej.
Not on my watch.
Fuck.
Here we go.
Chujowy removal. Eviscerate za dwa. Ale... Dobra, jak robimy? Chciałbym... Chciałbym Bucanera... Mieć Bucanera i Assassin Blade, ale... O mój Boże. Proszę nie jeden na dwa. W sumie nie jest tak źle. Nie jest tak źle.
Here we go.
Nie jest tak źle, wyczyściliśmy stół. Mamy Bucanera, miejmy nadzieję, że nie umrze. Leci Assassin's Blade, mamy cztery na cztery broni. Ach, pięknie. To było tak zajebiste.
Silvermoon shall not fall.
Zanim to zrobimy jednak... Zanim to zrobimy, wystawimy naszego miniona sześć na sześć. pięć na pięć. Dlatego, że w następnej turze możemy wyrzucić Assassin's Blade, oczywiście value, no i Lance Carrier. Miejmy nadzieję, że nam nie zabije tego Bucanera. Do tego czasu. Nie targetuj mi go. Nie targetuj mi go.
Let me think.
Poszła won. Wystaw coś, co ma cztery ataku, cztery życia.
Don't mess with Tusker.
Okej.
Not on my watch.
Teraz Fan of Night by się przydał. Backstab to jest zajebiste. Choć mógłbym backstabem zabić kogoś. Chwileczkę. Najpierw zrobimy cokolwiek by się nie działo, zrobimy tak. Póki mamy Bucanera. Okej. Teraz co możemy zrobić dalej? Możemy użyć backstabu na nim. I możemy dodać temu przyjemniaczkowi bonusy do ataku. Dzięki czemu on się wymieni tak.
Here we go.
My się wymienimy tak.
Not too soon.
Zbijemy tego Divine Shielda. I dobijemy ciebie tak. Zrobimy coś takiego. Zrobimy to, że możemy rzucić Demolishera i pan Rider, tego, Raidera. Obawiam się bardzo Tupaku do ataku i gdybym miał Divine Shield, to by było zbyt bolesne. Okej, to troszeczkę boli. Auć. Mógłbym rzucić Demolishera, ale to mi chyba nic nie da.
Here we go.
We are the sword in the shadows.
Stop poking me!
Zrobimy tak i skończę. Czy chcę go tak zaatakować? Mam mało życia.
Hmm.
Dobra, pasnę na razie. Mam mało życia. Nie wziąłem tego pod uwagę. Na pewno się wymieni z Demolisherem. Avenge Wrath, okej. Okej. Jest okej. Nie wymienił się z nim. Okej. Reporting for duty boli.
Here we go.
Shadow strike.
They all bend to my command!
Zrobimy coś takiego. Mam kosmicznie mało życia. Ale mamy jakąś tam kontrolę stołu. Jeżeli zranię sobie jego, Co wyleci? To jest pytanie. Okej, to nie jest jakieś super dobre. To był jeden z gorszych targetów.
Here we go.
Mam tak mało życia w tej sytuacji. Wciąż jednak. Tak czy siak, musimy podjąć to ryzyko. Giniemy od Truesilveru, od Charge'a, który ma trzy ataku. Od wielu rzeczy, naprawdę wielu rzeczy, ale musimy podjąć to ryzyko. Nie chcę stracić Demolishera, ponieważ jest to bardzo istotna karta. Oczywiście mogę Shadow Pan Ridera również nie chcemy. Konsekracja zaboli mocno. Ale nie dobije.
Pass me that arc light spanner.
Okej, ma szansę dobrać kartę, która go mu wygra grę.
Well played.
Podeszło?
The gates are open.
Okej, to nie jest jeszcze problem. No, to jest fajna karta. Eee, pff, ten atak nam gówno dał tak naprawdę. Czy jesteśmy w stanie go zabić? osiem, dziesięć. Chwila. Wymienimy się tak i tak. dziesięć, piętnaście. Jesteśmy w stanie go zabić.
Suffer my wrath!
Oczywiście nie zabijamy sobie tego przyjemniaczka,
Shadow Strike.
bo byśmy stracili bonusy do ataku. W sumie bez różnicy. G G! Było blisko, ale się udało. O mój Boże. Kolejny raz ten kowal wygrywa nam grę. osiem jeden. Zajebiście, moi drodzy. Jest super, jest naprawdę super. Cieszy mnie to niesamowicie. Dobra, a wygramy tą grę, czuję to. Wygramy tą arenkę. Może mi się uda zrobić pierwszą, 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 pierwszą arenę rogalem z dwunastoma wygranymi. Byłoby zajebiście. Jeszcze nie, nie, nie gram w ogóle rogalami na arenie.
Valeera versus Thrall.
Ale może się uda. Byłoby super.
For Doomhammer!
Watch your
Druga tura, trzecia tura może być. Raz kariera nie dzięki. Nie. Nie ma sensu, bo ta, ten stwór pewnie nie przeżyje. Szyb kanon? Stwór. A Emperor Cobra nie może z kim się wymieni, tak zabija, więc nie potrzebny do paki do ataku. Blade Fury może się na przyszłość przyda. Raczej tak, bo to w końcu jakiś A O E. Tylko nie mam żadnych konkretnych dopaków poza Bukanerem i naszym mechem. Więc te Blade Fury jakieś nie ma specjalnie dużego value. Jakbym miał jakiś Deadly Poison czy coś, oczywiście, to by było chore, to by było chore. Ale nie mamy ani olejka, ani Deadly Poison.
W sumie właśnie się tak ogarnąłem, jaki olejek jest niesamowicie słaby bez komba. Bo zobaczcie, Deadly Poison daje za jeden many plus dwa do ataku, do broni, co nie? Olejek za cztery many daje plus trzy czy cztery? Plus trzy ataku. Tak? Tak, plus trzy ataku. Czyli mamy trzy o trzy many droższą kartę, która daje jeden ataku więcej. Bez, z kombem jest to oczywiście bardzo opłacalne, ale bez komba... Chwila, trzy czy cztery?
I wonder.
Sprawdzę. Kurwa, nie pamiętam. Eee, Oil, Rogal. Nie pamiętam. Kompletnie zapomniałem. trzy czy cztery? Chyba trzy.
<laughs> It's time for a little blood.
Eee, tak, plus trzy. Bez komba to jest tak nieopłacalne. Jeżeli on się wymieni tak, no to ze specjalu będzie bolało, żeby go dobić. Jeżeli się nie wymieni... Demolisher? Kob- Kobra? Nie wiem. Zobaczymy.
Powering up. Portals online.
Jeżeli zrobi tak... Dobra. Mam pomysł. Rzucimy Demolisher. Pójdziemy w twarz. On teraz się wymieni tak, tak. Żeby tymi dwoma, żeby zabić mi Demolishera. I pomyśli, aha, ha, zajebista wymiana, co nie? A my powiemy nie. Ponieważ zostanie nam Ship Cannon, wystawimy Corsaira, strzelimy za dwa w kogoś i się wymienimy Ship Cannonem.
Something needs tinkering?
Okej, to boli. Plany mogły się trochę pokrzyżować. Wszystko zależy od R N G. Jeżeli R N G jest po naszej stronie, G G.
Blood and plunder.
Jeżeli nie, po pięćdziesiąt procent szans. Niedobrze. Dobra, zrobimy coś takiego. Schujowo. R N G w końcu się nas odwróciło plecami, że tak powiem. Tak nam dobrze szło, ale no niestety. Wszystko co dobre kiedyś się kończy. Niestety. Słabo, gdybyśmy zabili tego typka. O mój Boże, to było perfekcyjne. Gdybyśmy zabili tego drugiego, no życie. Ech, słabo. Broni w następnej turze. O mój Boże. Au. A to była chujowa wymiana. Powinien to zrobić na odwrót. O, Ship Cannon kolejny. Z kobrą on się wymieni. Fuck, nie jest dobrze. A sobie mam pomysł.
Here we go.
W ten sposób nie wymieni się z nikim innym, żeby było value. Mamy dobrą wymianę. Cokolwiek on wystawi, będziemy mogli z Frost Elementalować. Problem jest to, że nie mamy życia, więc boję się, że możemy to przegrać i jest na to bardzo duża szansa. Power Mace, o mój Boże, to jest tak dobra karta w tym momencie. Wiecie, co by się przydało? Sabotaż. Nie sabotaż, tylko to. Sabotaż chyba tak, nie pamiętam. To, co niszczyło broni przeciwnika. Ale nie ma. Niestety nie ma. Dobra, trudno. Chujowo, strasznie chujowo. Gdyby nam podeszło, to by było takie piękne, byśmy rzucili po prostu Ship Cannon i byśmy zniszczyli mu broń miniona. O, takie value by było. Ale nie ma, nie ma takiego szczęścia, niestety. Mieliśmy już go za dużo. Życie. Totem.
Elements I like. Totems I love.
Nie mam zamiaru go zaatakować. Bronią. Z oczywistych powodów.
We are the sword in shadows.
Dobra, coś takiego. Eviscerate może ją zabić w pięknym stylu. Miejmy nadzieję, że nie ma mecha. Słabo. Wygrać to będzie bardzo ciężki problem. Straciliśmy nasze A O E. Eviscerate może być dobrym tempo swingiem, bo za dwie many cztery obrażenia to jest dobry wynik. Mhm. Co jeszcze może się przydać? Jeżeli nie zużyję broni, to właśnie ten sabotaż, jak to się nazywało. Nie pamiętam, jak się nazywało, ale wiecie, o który spell mi chodzi. Zabij i zniszcz broń, no. Wiadomo. Ale... Hmm. O, ma mecha i to jeszcze taunta, którego nie mogę stargetować niczym. Dobra, koniec. Nie ma opcji. Pen of Knives. Uuu. Okej.
Shadow Strike.
To jeszcze ma, nas może troszkę podratować.
Shall we put a kink in their plans?
Okej, stobekowałem Eviscerate. Jest okej. Znaczy, jeszcze żyjemy, nie? Ale wątpię, żebyśmy to wygrali. Ale wciąż, jeszcze żyjemy. Nie mam żadnych heali, kompletnie. Jeżeli nie ma tauntu, to rozwalimy tego dziada. Ale zużyjemy jednego stwora, cztery na trzy. Z totemu nie może użyć. Znaczy może, ale fajnie by było, gdyby użył. Do it. Earth Shock.
O mój Boże. Nie wierzę w to, co widzę.
I
Nie wierzę w to, co widzę. Niestety. Dobra, osiem dwa. Kontynuujemy, moi drodzy, kontynuujemy. Jedna przegrana. Koniec. Wygrane, lecimy dalej. Jak skończymy? Nie mam pojęcia. Cztery wygrane do dwunastki. Czy ja wtedy bym chciał skończyć to w tym odcinku? To może długo zająć. Ja nie mam zbytnio czasu. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Nie wiemy, gramy. Nie naciskam ani nic. Jak się potoczy los mój, przekonamy się. Ja nie mam pojęcia. O, doktor Boom. Ten koleś jest O P.
I will fight with honor.
O ile się założycie, że on ma faktycznie doktora Boom.
watch your back.
Watch your back. Zostawię sobie kobrę. Wydaje się ok pikiem. Pikiem. Buccaneer. This can be good. This can be good. Sekret. Okej. Zmniejsz życie miniona do jednego?
Feed the fish, landlubber.
Nie. Szkoda. To by było dobre.
Reporting for duty.
Oczywiście to chciałeś zrobić. Teraz pytanie, czy dwa na jeden bloker? Tak czy siak?
Here we go.
Nie. Eye for an eye? Nie. Okej. Lecimy dalej. Mamy broń dwa na jeden. Nie mamy jak osłonić Bucanera, niestety. Uuu, smok. Bez smoka, czyli możemy go zabić. Wcześniej mógłbym... E... U, Assassin's Blade. Kuźwa mać, nie mamy many. Nie mamy tej many. Mm. Nie jest to wskrzeszenie, więc to musi być albo Competitive Spirit, czyli to, co daje plus jeden plus jeden, albo Avenge. Dobra, w takim bądź razie. Szkoda, strasznie szkoda.
I wonder.
Czy chcę Demolishera? Dobra, na pewno się tak wymienimy, oczywiście, to nie ma o czym dyskutować, ale czy chcę wystawić Demolishera, czy Kobrę? Wiecie co, chcę wystawić Kobrę.
Here we go.
Yo ho ho. Dlaczego? Ponieważ on może mieć Avenge, a jednak chcemy odpowiednio wykorzystać Kobrę, żeby zabić napakowanego stwora, nie uważacie?
Reporting for duty.
Okej, to może się nam bardzo płacić.
Not on my watch.
Protector. I see what you did here. W takim bądź razie mogą być to te plusy do ataku, o których wspominałem, ale nie chcę ryzykować, dlatego wystawimy Belchera. Uwaga! Jest to Avenge. Jest to definitywnie Avenge. Jeżeli ma Blessing of Kings, zaboli niesamowicie, ale z drugiej strony dobijemy Emperorem go, więc to nie jest problem.
Plus trzy i Divine Shield? Tak. Dobra, w takim przypadku on zbije Divine Shield, to czyli jeżeli nie zbije Divine Shieldu, to my go zbijemy.
Get in there and fight, maggot!
O mój Boże. Dobra, jest okej, jest okej. A więc tak, zrobimy coś takiego.
Here we go.
Zabijemy ci jego. I on dostanie dopak, proszę. Yes! <laughs> Hahaha! Wspaniale. Cobra for the win. Dziękuję, dziękuję. Thank you.
Thank
Dobrze. Mm, jest okej, jest bardzo stabilnie. Mamy broń, mamy wszystko. Eee, on użyje specjalu. Czy chce zabijać te minionki naszą bronią?
Reporting for duty.
You're in
you. Here we go.
Wystawimy jego i zabijemy je. One mogą być naprawdę dużym niebezpieczeństwem. Trudno, tracimy te obrażenia, ale jebać to. Wiemy, że ich nie wolno zostawiać. W następnej turze możemy wstawić nasze dwa mechy i chyba to zrobimy. Wymienimy się oczywiście tak, żeby było fajnie. Mogłem stawić Abusive Sergeanta i Shadow Pana dla Curve'u, ale nie, to nie jest dobre.
Let me think.
Nie ma różnicy w tym momencie pomiędzy pięć na sześć a sześć na siedem. Plus byśmy stracili beznadziejnie Abusive Sergeanta z miniona, tego nie chcemy. Ale plus dwa ataku mogą się przydać, jak jeżeli on teraz wrzuci coś mocniejszego przykładowo. Co mógłby? Za siedem many golema siedem na siedem.
I wonder.
Mógłby tak zrobić.
My shield for Argus!
Argus. Okej, czyli co, wymienisz się?
What's the flight plan?
Jeżeli jest Mork. Okej, wymiana. Całkiem słusznie. Dobra, w takim razie zaatakujemy. U, Eviscerate, to jest ciekawe. Dobra, chwilowo się coś ścięło. Eee, co chcę tutaj zrobić?
Here we go.
Obawiam się jakichkolwiek dopaków z jego strony, wiecie? To będzie za bardzo bolało. Jeżeli on dostanie Blessing of Kings, to to będzie chore. Zabijamy. Po prostu za bardzo się obawiam. Jeżeli ma jakikolwiek dopak, to może być zbyt bolesne. Prawdopodobnie nie ma, prawdopodobnie nie ma. Bo miał dużo lepsze sytuacje z Divine Shieldami, żeby użyć. Ale kto wie. Naprawdę, to jest bardzo ryzykowne i nie chciałbym. Jest za bardzo ryzykowne, moim zdaniem. True Silver, okej. To nie jest aż taki problem. Sabotaż byłby zajebisty. To znaczy głównie przez to, żebyśmy stracili, żeby on stracił tą broń.
Here we go.
Zabijmy go. Sówka, proszę was. Eee,
We are the sword in the shadows.
zagramy z Kerwem. Oczywiście on zużyje broń na Demolishera. Chyba że ma dopak do ataku tej sówki. Wtedy zabije nam Shadowpana. O Boże, Murloc Knight.
Reporting for duty.
A. O, to jest strasznie bolesne. To jest strasznie bolesne. Fuck! Jesteśmy w niezłej dupie. Nie, że nam zadam niesamowicie dużo obrażeń.
We are the sword in the shadows.
Mamy duże stwory, ale on takie value sobie zrobi.
Reporting for duty.
O, chyba to przegraliśmy, wiecie? O mój Boże, nie! siedem, dziewięć, jedenaście. My jesteśmy martwi. Nie, nie jesteśmy martwi, mamy jedno życie. Super. Okej, możemy coś zamrozić, ale nie jesteśmy w stanie tego wygrać. dwanaście... szesnaście obrażeń. Niewystarczająco. Mogę zabić trzy stwory za w ten sposób, zamrozić jednego. Dupa, nie wiem, czy jest realna szansa, że podejdzie nam coś, co nam umożliwi wygraną. Nie, nie ma szans. Okej, gdyby on miał jednego stwora mniej, to jeszcze by się dało. Ale nie ma.
Well played.
I get well played.
Niestety, ale osiem trzy. W sumie i tak dobry wynik jak na Rogala. Że może nie mówię, że Rogal jest złą klasą, tylko ja nie mam kompletnie doświadczenia z nim. O. Ten spellpart mu strasznie wygrał grę w tym momencie. Po prostu spellpart mu wygrał grę. Bez tego spellpartu ta gra byłaby nasza. Tak totalnie. <laughs> Demolisher siemano. Ale i tak, gold nam się zwrócił i jest paczka, jestem szczęśliwy. Mam nadzieję, że wam się podobało, to było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka i wbijać na stream, bo jeżeli wy oglądacie ten odcinek tuż po wysłaniu, to stream jeszcze jest, więc wbijać na stream. No już, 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 już. Do następnego odcinka, trzymajcie się, papa. Pa.